Od ulicy Dworcowej do Placu Wolności przeszła barwna parada Renifera Rudolfa wraz z mieszkańcami Zabrza. To już pewna tradycja i jedno z najbardziej ciepłych i klimatycznych wydarzeń w naszym mieście, które jest organizowane w ramach Zabrzańskiego Jarmarku Bożonarodzeniowego Idą Święta.
W towarzystwie choinki i renifera. Świętowanie w takich pięknych okazjach.
Podoba Ci się renifer?
Tak.
Super, naprawdę, jesteśmy pod wielkim wrażeniem, wszystko jest bardzo fajnie przygotowane, no takie magiczne, wprowadza w taki fajny, świąteczny nastrój.
A tobie jak się podoba?
Super!
Bardzo ciekawie i po prostu wnuczek przyjechał z Wrocławia i oglądamy, podziwiamy, bardzo ładnie.
A tobie? Twoje wrażenia?
Fajnie, bardzo fajnie.
Jarmark jest wspaniały, razem z całą atmosferą przepięknie. I nawet śnieg nam dopisał w tym roku.
I dopisała także magia świątecznego nastroju. Na wydarzeniu jak co roku rozdano choinki, a żeby je uzyskać, ochotnicy między innymi śpiewali kolendy.
Jezus malusieńki, leży się od stajenki.
I nie zabrakło także tego momentu.
I teraz następuje przekazanie światełka betlejemskiego.
Harcerze przekazali betlejemskie światełko pokoju.
Dziękuję niezmordowanym harcerzom, którzy przynieśli dla nas światełko pokoju. Myślę, że to, o czym dzisiaj wszyscy marzymy, to zdrowie i pokój na całym świecie.
Akcja ta zapoczątkowana przez austriacką telewizję O R F w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Początkowo miała być taka, że na wigilijne stoły dla ludzi potrzebujących, chorych miało trafić te betlejemskie światło pokoju. Jednak, e, wszyscy chcieli je mieć na swoich wigilijnych stołach. Akcja się rozrosła bardzo mocno. Do Polski po raz pierwszy trafiło betlejemskie światło pokoju w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Otrzymaliśmy je od słowackich skautów na moście granicznym, e, na Łysej Polanie w Zakopanem. Jednego roku to światło jest, e, przekazywane na Krzeptówkach w Sanktuarium Maryjnym, jednego roku w Popradzie. Potem światło rozlewa się do Częstochowy, Krakowa i na całą Polskę.
Światło, które do nas dociera z Betlejem. Światło, które jest rozdawane po całym świecie z przesłaniem światło dla ciebie. Najbardziej wzruszające, że to światło z Betlejem dotarło na Ukrainę. Dotarło do Zabrza, dotarło do Austrii, Czech, Niemiec i tak naprawdę rozbłysło po całym świecie. Każdy, kto spojrzy na to światło, będzie miał tą refleksję w sercu, że te życzenia, które przecież tak niedawno składaliśmy jednym tchem zdrowia, pokoju, szczęścia, wypowiadaliśmy bez większej refleksji. Dziś dla nas pokój znaczy tyle, co to betlejemskie światło. Dlatego życzę wszystkim pokoju, radości i ogromu miłości.
W programie jarmarku znalazł się także spektakl Opowieść o zapomnianych zabawkach.
I dajcie się porwać do tego bajkowego świata.
To jeszcze nie koniec zmagań przedświątecznych imprez, bo w MOK-u cały czas się dzieje. Jeszcze przed nami też dwudziestego trzeciego bardzo e, wzniosłe spotkanie, już takie przed samą Wigilią z osobami bezdomnymi, z władzami miasta, organizowane przez e, Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, e, przez Caritas, e, wspólnie też z MOK-iem. E, po drodze jeszcze wiele mniejszych imprez zimowych i świątecznych, ale myślę, że ta jest taka bardzo ciepła, mimo <laughs> zimnej aury e, i na pewno wprowadza w nastrój świąt, czego wszystkim życzę, tego spokoju i takiej miłości i, i, i tego, co, co możemy obdarować tutaj od siebie, nie tylko z choinką, ale też z dużą radością wracamy do domu z Placu Wolności.